Witajcie serdecznie, drogie słuchaczki, i witam Was w kolejnym odcinku na kanale Polski Dramat. Za oknem szaro, dzień powoli chyli się ku końcowi, a ja parzę sobie właśnie kubek gorzkiej herbaty z imbirem. To taki mój mały rytuał, chwila dla siebie, zanim zanurzę się w opowieść, którą dziś dla Was przygotowałam. Jest to historia, która przyszła do mnie w długim, pisanym odręcznie liście od kobiety, która poprosiła, by nazywać ją Weroniką. Już sam fakt, że ktoś w dzisiejszych czasach siada, by przelać swoje myśli na papier, świadczy o ogromnej potrzebie bycia wysłuchanym. Jej list pachniał drogimi perfumami i czymś jeszcze, ledwo wyczuwalną wonią kurzu z dawno nieotwieranej szuflady. To idealna metafora tego, o czym będziemy dziś rozmawiać. O marzeniach schowanych tak głęboko, że niemal zapominamy o ich istnieniu. Będziemy mówić o pułapce złotego życia, o cichym lęku, który potrafi zagnieździć się w najpiękniejszych domach i o cenie, jaką płacimy za utrzymanie pozorów. Ile z nas, drogie panie, poświęciło cząstkę siebie dla stabilizacji, dla dobra rodziny, dla spokoju, który z czasem okazał się jedynie iluzją. Weronika nazwała siebie w liście dozorczynią pałacu bez króla i to zdanie uderzyło mnie z ogromną siłą, bo czyż najsmutniejszy dramat nie rozgrywa się właśnie wtedy, gdy mamy wszystko, o czym rzekomo powinnyśmy marzyć, a czujemy dojmującą pustkę? Zapraszam Was do wysłuchania historii o tym, jak piękny dom może stać się najwytworniejszą klatką, a miłość może umrzeć w idealnie posprzątanym salonie, po cichu, bez świadków. Historia Weroniki i Daniela zaczęła się jak wiele innych. Poznali się na studiach, ona na historii sztuki, on na zarządzaniu. Byli jak ogień i woda. Weronika bujała w obłokach, marzyła o otwarciu małej galerii, w której promowałaby zapomnianych lokalnych artystów. Każdy jej gest, każde słowo było przesiąknięte pasją do piękna. Daniel twardo stąpał po ziemi. Był ambitny, skoncentrowany na celu, a jego celem było zapewnienie im życia na poziomie, o jakim oboje nawet nie śmieli marzyć w swoich studenckich, wynajmowanych pokojach. Na początku to się doskonale uzupełniało. On podziwiał jej wrażliwość, a ona jego siłę i determinację. Pobrali się zaraz po studiach. Pierwsze lata spędzili w niewielkim mieszkaniu w bloku. Było ciasno, ale szczęśliwie. Wieczorami przy butelce taniego wina snuli plany. Weronika rozkładała na podłodze katalogi z obrazami, a Daniel z zapałem kreślił na serwetce schematy swojej przyszłej firmy. Jeszcze tylko kilka lat, kochanie, mówił, całując ją w czoło. Zbuduję nam imperium, a ty będziesz miała swoją galerię, największą w mieście.
Weronika wierzyła w każde jego słowo. Wierzyła w nich oboje. Przełom nastąpił, gdy Daniel miał trzydzieści pięć lat. Jego firma odniosła spektakularny sukces. Pieniądze zaczęły płynąć szerokim strumieniem, a wraz z nimi pojawiła się propozycja nie do odrzucenia. Kupno domu, ale nie byle jakiego domu. To była przepiękna, stuletnia willa na przedmieściach, z ogromnym ogrodem, strzelistym oknami i podłogami z prawdziwego dębu. Kiedy Weronika po raz pierwszy przekroczyła jej próg, zabrakło jej tchu. To było dzieło sztuki samo w sobie. Widzisz? Mówiłem, że nam się uda, powiedział Daniel, obejmując ją w przestronnym holu, w którym ich głosy odbijały się echem. Teraz mamy wszystko. I wtedy, w tamtej chwili, padły kluczowe słowa. Tylko, Weroniko, taki dom wymaga opieki. To praca na pełen etat. Z galerią musimy jeszcze chwilę poczekać, dobrze? Najpierw urządzimy nasze gniazdko. Weronika, oszołomiona szczęściem i ogromem tego nowego świata, zgodziła się bez wahania. Oczywiście, kochanie, najpierw dom. Nie wiedziała, że to chwilę zamieni się w dekadę, a potem w całą wieczność. Dom stał się jej projektem, jej pracą, jej obsesją. Na początku z zapałem rzuciła się w wir urządzania. Godzinami przeglądała magazyny wnętrzarskie, dobierała kolory ścian, jeździła na targi antyków. Chciała, żeby wszystko było idealne. I było. Dom stał się wizytówką ich sukcesu. Lśnił czystością, pachniał świeżymi kwiatami i drogimi świecami zapachowymi. Goście, których Daniel często zapraszał, partnerzy biznesowi, ważni klienci, nie mogli wyjść z podziwu. Daniel, masz żonę ze złota, mówili, a on pęczniał z dumy. Weronika uśmiechała się, dolewała wina, dbała, by nikomu niczego nie brakowało. Była perfekcyjną panią domu. Ale z każdym rokiem ten dom stawał się coraz większym ciężarem. trzysta metrów kwadratowych powierzchni do sprzątania, dwa tysiące metrów ogrodu do pielęgnacji, dach, który przeciekał, system nawadniania, który się psuł, drewniane okna, które co kilka lat trzeba było odnawiać. Weronika stała się menadżerem nieruchomości. Jej dni wypełniały telefony do hydraulików, ogrodników, stolarzy. Jej myśli krążyły wokół listy zakupów, planu posiłków na przyjęcie i tego, czy plama na dywanie da się usunąć. Kiedyś jeździła na wernisaże, teraz jeździła do hurtowni z chemią gospodarczą. Kiedyś czytała o sztuce, teraz czytała o metodach walki z mączniakiem na różach. A Daniel? Daniel pracował. Wracał późno, zmęczony. Oczekiwał, że dom będzie jego oazą spokoju, idealnym miejscem do regeneracji. Nie widział wysiłku Weroniki. Widział efekt. Czysty, piękny dom.
Odpocznij trochę, mówił, widząc ją znowu na kolanach, szorującą fugi w łazience. Po co się tak męczysz? Zatrudnijmy kogoś. Ale Weronika nie potrafiła. Bała się. Bała się, że ktoś obcy nie zadba o dom tak jak ona, że coś zniszczy, zarysuje. To była jej domena, jej jedyne pole, na którym czuła, że ma kontrolę. Jednocześnie nienawidziła tej kontroli. Zaczęła odczuwać chroniczny lęk. Budziła się w nocy, zastanawiając się, czy zamknęła bramę. W ciągu dnia drżała na myśl, że grad zniszczy jej wypielęgnowane hortensje. Każda rysa na nowym stole, każdy odcisk palca na lustrze był jak osobista porażka. Bliskość między nią a Danielem powoli umierała. Ich rozmowy stały się techniczne. Trzeba zadzwonić w sprawie ubezpieczenia domu. Pamiętaj, żeby kupić nawóz do trawy. W sobotę przychodzi pan od kominka. Przestali być kochankami, stali się wspólnikami w przedsiębiorstwie Idealny Dom. Kiedyś zasypiali, trzymając się za ręce. Teraz zasypiali odwróceni do siebie plecami, w ogromnym łóżku, na którym było między nimi więcej miejsca niż miłości. Punkt krytyczny nadszedł w dniu jej czterdziestych piątych urodzin. Daniel zorganizował wielkie przyjęcie w ogrodzie. Byli wszyscy ważni ludzie. Weronika jak zwykle zadbała o każdy szczegół. Perfekcyjne jedzenie, elegancka zastawa, nastrojowe oświetlenie. W pewnym momencie, gdy stała na uboczu, patrząc na ten tętniący życiem obrazek, poczuła ukłucie w sercu. Nikt nie widział w niej Weroniki. Widzieli żonę Daniela, panią tego pięknego domu. Wieczorem, gdy goście już wyszli, a ona ze łzami w oczach zbierała brudne kieliszki, Daniel podszedł i objął ją. Było wspaniale, kochanie. Jesteś niesamowita. A ona pękła. Niesamowita w czym, Daniel? W podawaniu sałatek? W pilnowaniu, żeby nikt nie zapaskudził kanapy? Zaczęła płakać i mówić o swojej galerii, o zapomnianych marzeniach, o tym, że czuje się jak dozorczyni, a nie jak żona. O tym, że ten dom ją dusi. Daniel słuchał w milczeniu. Jego twarz tężała z każdą chwilą. Kiedy skończyła, zapadła cisza. Weronika czekała na jakieś słowo otuchy, na zrozumienie. Zamiast tego usłyszała chłodne, zranione słowa. Nie doceniasz tego, co masz. Poświęciłem życie, żebyś mogła żyć jak królowa. Masz wszystko, o czym inne kobiety marzą, a ty jesteś wiecznie niezadowolona. To niewdzięczność, Weroniko.
Te słowa były jak policzek. W jednej chwili zrozumiała, że on nigdy jej nie zrozumie. Dla niego dom był symbolem sukcesu, nagrodą, dla niej stał się wyrokiem. Tego wieczoru położyła się spać w pokoju gościnnym, w idealnie czystym, pachnącym świeżością pokoju gościnnym i po raz pierwszy od lat poczuła, że jest zupełnie sama w swoim luksusowym więzieniu. Historia Weroniki w tym momencie zatrzymuje się na chwilę, a ja robię pauzę, żeby złapać oddech, bo jest ona niezwykle gęsta od emocji. Zanim opowiem, co stało się dalej i jak możemy spojrzeć na to z psychologicznej perspektywy, dajcie znać w komentarzach, czy znacie podobne sytuacje. Czy kiedykolwiek czułyście, że cena za stabilizację jest zbyt wysoka? Że piękno, które was otacza, zamiast cieszyć, zaczyna przytłaczać? Jeśli ta historia w jakiś sposób z wami rezonuje, jeśli poruszyła w was jakąś czułą strunę, zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem. To dla mnie znak, że tematy, które poruszamy, są ważne. Wróćmy do Weroniki, ale spójrzmy na jej sytuację przez pryzmat psychologii, bo to, co jej się przydarzyło, ma swoją nazwę i jest zjawiskiem znacznie częstszym, niż mogłoby się wydawać. Mówimy tutaj o tak zwanej pułapce statusu, połączonej z paraliżującym lękiem przed upadkiem społecznym. Co to właściwie oznacza? Pułapka statusu to mechanizm, w którym nasza tożsamość i poczucie własnej wartości stają się nierozerwalnie związane z zewnętrznymi atrybutami sukcesu, domem, samochodem, markowymi ubraniami, pozycją społeczną męża. Zaczynamy wierzyć, że jesteśmy tym, co mamy. Weronika wpadła w tę pułapkę po uszy. Jej poczucie wartości nie wynikało już z jej pasji do sztuki, z jej inteligencji czy wrażliwości. Zostało zredukowane do roli pani pięknego domu. A skoro to stało się jej główną, a w końcu jedyną rolą, musiała ją odgrywać perfekcyjnie. Każde niedociągnięcie, każda plama na dywanie stawała się atakiem na jej tożsamość. To nie dywan był brudny, to ona była niewystarczająco dobra. To tu rodzi się ten chroniczny lęk. Ale to nie wszystko. Z pułapką statusu wiąże się nierozerwalnie jej mroczny bliźniak, lęk przed upadkiem społecznym. To nie jest zwykły strach przed utratą pieniędzy. To jest znacznie głębszy, egzystencjalny lęk przed utratą twarzy, przed tym, co ludzie powiedzą. To strach przed tym, że jeśli standard życia spadnie, to przyjaciele się odsuną, rodzina będzie patrzeć z litością, a cały świat zobaczy w nas przegranych.
Weronika, pilnując domu jak twierdzy, tak naprawdę nie chroniła dobytku. Chroniła iluzję sukcesu, tarczę, która osłaniała ją i Daniela przed potencjalnym osądem świata. Dlatego nie mogła zatrudnić pomocy domowej. To byłoby przyznanie się do tego, że sama nie daje rady, że nie jest perfekcyjna. To byłoby pęknięcie na nieskazitelnym wizerunku. Dom przestał być miejscem do życia, a stał się sceną teatralną, na której codziennie odgrywano spektakl pod tytułem Jesteśmy ludźmi sukcesu. A jak wiadomo, w teatrze wszystko musi być idealne. A co z relacją z Danielem? Tutaj widzimy klasyczny rozpad komunikacji oparty na fundamentalnym niezrozumieniu ról. Daniel przyjął na siebie rolę dostarczyciela. W jego mniemaniu jego zadaniem było zarobić pieniądze, zapewnić byt na najwyższym poziomie. Z tego zadania wywiązywał się wzorowo, więc w jego oczach był dobrym mężem. Weronika przyjęła, a właściwie została obsadzona w roli strażniczki statusu. Jej zadaniem było dbanie o materialne symbole tego sukcesu. Problem w tym, że rola Daniela była publicznie doceniana. Awanse, premie, szacunek w branży. Rola Weroniki była niewidzialna. Nikt nie przyznaje premii za idealnie wyprasowane obrusy. Jej praca była pracą emocjonalną i organizacyjną, której nikt, a zwłaszcza Daniel, nie dostrzegał i nie doceniał. Kiedy próbowała mu o tym powiedzieć, zderzyła się ze ścianą. Jego reakcja „jesteś niewdzięczna” jest podręcznikowym przykładem unieważnienia emocji. On nie był w stanie zrozumieć jej perspektywy, bo podważała ona fundament jego własnego poczucia wartości. Jeśli ona była nieszczęśliwa w życiu, które on jej stworzył, to znaczyło, że on, jako dostarczyciel, zawiódł. Łatwiej było uznać ją za niewdzięczną i roszczeniową, niż zmierzyć się z myślą, że cała ta pogoń za sukcesem materialnym mogła być błędem. Drogie panie, ile z was czuło kiedyś to ukłucie lęku, że nie sprostacie oczekiwaniom? Ile z was zrezygnowało z czegoś dla siebie, bo tak trzeba było, bo dom, bo dzieci, bo kariera męża? Historia Weroniki pokazuje, że ofiara z własnych marzeń rzadko kiedy prowadzi do szczęścia. Prowadzi do frustracji, lęku i samotności, nawet w najpiękniejszych okolicznościach. Kluczem nie jest obwinianie siebie za niewdzięczność, ale zrozumienie tego mechanizmu. Zrozumienie, że jesteśmy warte o wiele więcej niż stan naszego konta czy metraż naszego domu. Nasza wartość leży w naszych pasjach, myślach, uczuciach i marzeniach, nawet tych zakurzonych i schowanych głęboko na dnie szuflady.
Co stało się dalej z Weroniką? W swoim liście napisała, że tamta noc w pokoju gościnnym była dla niej wstrząsem, ale i przebudzeniem. Zrozumiała, że nie może dłużej tak żyć. Nie dokonała rewolucji, nie spakowała walizek. Zaczęła od małych kroków. Zapisała się na terapię, żeby zrozumieć swoje lęki i nauczyć się stawiać granice. Przestała polerować srebra, których nikt nie używał. Pozwoliła, by w ogrodzie część trawnika zamieniła się w dziką łąkę. A co najważniejsze, kupiła sobie małą sztalugę i zestaw farb. Na razie stoi w kącie sypialni. Jeszcze niczego nie namalowała, ale jak pisze, sam widok tej sztalugi daje jej poczucie nadziei. To jej mały, prywatny akt buntu przeciwko złotej klatce. Jej historia z Danielem jest wciąż otwarta, ale ona sama zaczęła powoli otwierać drzwi, które sama przed sobą zamknęła wiele lat temu. Lekcja płynąca z tej opowieści jest niezwykle ważna. Nigdy nie jest za późno, by zajrzeć w głąb siebie i zapytać, czego ja tak naprawdę pragnę. Prawdziwy luksus to nie jest lśniący dom, ale życie w zgodzie ze sobą. Pamiętajcie, drogie słuchaczki, że macie prawo do własnych marzeń, niezależnie od tego, ile macie lat i w jakiej sytuacji życiowej jesteście. Macie prawo czuć zmęczenie i frustrację, nawet jeśli z zewnątrz wasze życie wydaje się idealne. Wasze uczucia są ważne. Jeśli któraś z was nosi w sobie historię, którą chciałaby się podzielić, pamiętajcie, że polski dramat to bezpieczna przestrzeń. Możecie pisać w komentarzach lub znaleźć sposób na kontakt mailowy. Zawsze gwarantuję pełną anonimowość. Wasze opowieści mają ogromną moc. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich historii i analiz, które pomagają nam lepiej zrozumieć siebie i nasze relacje, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie w najbliższą sobotę. Trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie. Nie tylko o domy i ogrody, ale przede wszystkim o swoje wewnętrzne światy.